Słuchajcie, a teraz plony buraka cukrowego i pozwólcie, że przygotujemy się do tej niezwykle ciekawej informacji wspólnie. To dla mnie, teraz wersja dla Was. To dla Was, to dla mnie. Wybaczcie, <laughs> musiałem to zrobić, nie z jakiejś złośliwości, ale no wiadomo, jak jest troszeczkę lepiej, jak komuś zaplonuje, no to pojawiają się różne komentarze. Nie wiem całkowicie dlaczego. A to nie chwal się, bo cena będzie za niska, a to to, a to tamto. O, Ania, zapraszam. Zapraszam, zapraszam.
Nie, nie mogę. Szukam statywu, to sprawa.
Możesz, chodź.
Nie mogę.
Chodź się przywitaj. O pieniądzach właśnie rozmawiamy.
Miły temat czy niemiły? Wydatki czy przychody?
Proponuję ci się trochę obniżyć.
Cześć. To wydatki czy przychody?
No, przychody, buraczki. Tutaj dla naszych widzów meliskę zaparzyłem.
Meliska? Po zapachu od razu poznaję.
Nie, naprawdę nie mówię tego złośliwie. Jak sami wiecie, albo ci, którzy oglądają dłużej mój kanał, że praktycznie wszystko podaję bardzo rzetelnie. Mam obliczone to w programie w 365 FarmNet. Wszystkie koszty i tak dalej, i tak dalej. Lubię wiedzieć po prostu, co się na moim gospodarstwie dzieje i nie było to tajemnicą, jeżeli w zeszłym roku mówiłem, że praktycznie na burakach na zero na niektórych kawałkach wychodziłem, bo tak było. Teraz powinno być na szczęście lepiej. Próbowałem coś nagrywać aparatem, ale interferuje za bardzo. Włączę nagrywanie obrazu. Macie tutaj taki serwis plantatorski z mojej cukrowni, gdzie mam wszystkie dane, wszystkie informacje o dostawach. Stawka podatku od cukru 8% do góry, informacja, kurs euro 4,47, bardzo mnie to cieszy, sprzedaż buraków i dostawy. To, co Was też pewnie najbardziej interesuje, tutaj wszystkie auta, jakie do mnie przyjechały, próby cukru, no i to plony. Moi drodzy, 88,18 ton z hektara to już jest na czysto, drugie netto, czyli po odjęciu 8% zanieczyszczeń. Na niektórych kawałkach miałem pod 97-96 ton. Po odjęciu później 8% wychodziło oczywiście mniej, ale i tak średnia jest bardzo dobra i polaryzacja 18. Bardzo dużo. Patrząc na to, jak to wygląda u innych plantatorów też, ale też na terenie całej Polski. Trzeba jasno to powiedzieć. Chwościk bardzo mocno zaatakował, oczywiście opady, dwie takie rzeczy, które mogły tą polaryzację obniżyć. Mam pewne rozkminy, dlaczego taka jest duża u mnie i myślę, że podzielę się w kolejnych odcinkach z Wami, co tutaj tak pozytywnie zadziałało.
Doczekałeś się opróżnienia z wody i zalania płynem na zimę. Koniec roboty. To, co ja tutaj przy opryskiwaczu robię, to na pewno odkręcam wszystkie filtry, filterki, ale nie tylko przepłukuję Co ja chciałem powiedzieć? Nie przepłukuję, tylko wypłukuję? Nie wypłukuję. Opróżniam. Tak, opróżniam. Nie tylko opróżniam cały opryskiwacz z wody, ale zalewam go płynem chłodniczym. Przepuszczam przez dyszę. Przez dyszę. No tak, w sumie tak. Najpierw przepuszczam, później odkręcam. Taka jest kolejność i tak zostawiam na zimę. Na razie 10 litrów, ale zobaczę dokładnie, ile tego wyjdzie. Będę dolewał, tak żeby załapało to ciśnienie leciutko, żeby płyn zaczął krążyć tutaj w układzie i powinno być dobrze. Kolejne 10. No u nas nie są to jakieś 5-litrowe banieczki, czy nawet 20-litrowe, tylko 1000 litrów baniak kupionego płynu. Dużo tego do ciężarówek idzie, więc korzystam. Drobne prace przy komputerze, ale zadzwońmy do Kuby.
Wegetarianinem jestem od 15 lat, widać, nie zresztą.
No, Grzesiu?
No siemka, Kuba.
Wy tu dziś na rejonie?
No właśnie siedzę sobie przed komputerem, piwko piję. Co tam?
Kurwa, ty to masz dobrze. Przywiózłbyś mi 200 litrów paliwa busem.
Po alkoholu?
Na bocznych nie stoją.
<laughs> Dobra, dobra.
No.
Stoisz teraz? Czekasz?
No, czekam, czekam, tu stoję.
Dobra.
No, hej.
Cześć. Od razu mówię, że to była wersja free. Że czas się przebrać i do roboty. Słuchaweczka oczywiście do łączności i w drogę. I standardowy problem, czym to zawieść? Ford gdzieś zniknął. Aha, kombo jeszcze jest. Ewentualnie kombo albo tym i wózkiem. Idę do kombo.
Niech się grzeje, a ja w tym czasie ogarnę nieco ropy dla ropy. Ta paka chyba pusta. Elegancko. A żeby nie robić tutaj takiej hały... Co ten obiektyw taki, monitor chciałem powiedzieć, obiektyw jakiś taki brudny. Żeby nie robić tutaj takiej hały, następnym razem, jak będę przewoził paliwo, to będę mógł wam to pokazać. Dziękuję za uwagę.
No, Grzesiu?
Prowadź, nie widzę cię.
Jedź tak na nasze pole koło orzecha, jest?
Aha. Dobra.
Tak to na nasze pole za ostatnie.
Dobra. Dobra, dobra, to już wiem, no. A w domu to się nie chciało zatankować, co?
Nie, było paliwo, jeszcze miało starczyć na 2 dni.
Miało starczyć, ale nie starczyło.
A to jest już trzeci dzień. Także kazali nie tankować. Także tutaj ja mówię, mniejszym wężem spuszczać, mniejszym wężem, a to klienci dzwonią jeden za drugim, no nie opędzisz się. No.
Uuu, ale walczy. Walczy, 500 koni, Zetor tam ciągnie do tyłu tira. Do pryzmy. Ale to nie ma co się śmiać, bo ja też w tamtym miejscu planuję chyba za 2 lata pryzmę postawić. <laughs> Chyba nie słyszy, ciągnie. Ale zobacz, on ciężarówką przyhamował, on dalej ciągnie tym. <laughs> Nie czuje tej mocy. <laughs> Kuba mówi, że Zetor szczipowany. Z 50 na 500. Ale maszyna. Podoba mi się to. Ten dźwięk. Zmiana tematu. Jak do tego doszło? Nie wiem. Co tu się dzieje z tą oponą? No wiecie co? Żeby takie brzydkie komentarze pisać? No niech wam wytłumaczę. To jest pług.
Pług jaki jest, każdy widzi. Jeżeli chodzi o moje gospodarstwo, ja nie mam żadnych preferencji ani większych w stronę striptilla, ani większych w stronę bezorki, ani większych w stronę orki. Myślę, że każda z tych technologii ma jakieś plusy. Każda z tych technologii ma jakieś minusy. Pługa zbyt często oczywiście ostatnio nie używam, ale nie jestem zdania, żeby go wyrzucić, postawić w pokrzywy i już go więcej w swoim życiu nie użyć. Faktycznie, gdzieś mnie do tego striptilla bez orki bardziej ciągnie. Natomiast, no umówmy się, każdy musi dopasować to do swoich warunków po pierwsze, do swojego gospodarstwa, bo jedne maszyny będą sprawdzać się lepiej, drugie gorzej. Dziękuję za uwagę. Tak tylko się zastanawiam, co do John Deere'a podczepić. Czy tego Fiata, czy ten obciążnik. No i trzeba się widlaczkiem pobawić trochę, żeby wytargać ten obciążnik gdzieś na bok. Albo faktycznie tego Fiata, co to za model? Seicento. Seicento na przednim tuzie w John Deere. W sumie wagowo myślę, że podobnie by wychodziło. Mam trochę rozkminę, bo jak zacznę go tutaj podnosić na jednej widle, to może się na bok przechylić, no i co? I do kasacji auto. Spróbujmy z drugiej strony. I to się nazywa świetnie wykorzystany czas na gospodarstwie. Przekładanie jednej rzeczy z jednego miejsca na drugie. Jeszcze kule. Kule. Kule, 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 kule.